Zatem czas zabić pana grozy. Rozpoczynamy odcineczek i wchodzimy tutaj. No w zasadzie to jest cały czas ta sama sesja, także to... Jadłem, to już trzeba go zabić, no cóż. Trzeba go unicestwić. Co tutaj mamy? No, no zanim go unicestwimy, no to jeszcze trzeba będzie tutaj trochę powalczyć z nimi, z tymi cwaniakami. No i to zniedołężnienie, to jest fatalna klątwa. No ale ogólnie to ładnie idzie. Kurczę. Gdybym troszeczkę jeszcze zwiększył te obrażenia, to by w ogóle padało praktycznie wszystko na, na hita. No może na hita to nie, no ale brakuje do tego hita, no ale... Ale fajnie, fajnie. Podwójny drop. Jest ok. Tutaj coś ciekawego? Nic. Dobra. No to ruszamy ku górze. Jeden do umiejętności dowodzenie. Mm, jeden do umiejętności dowodzenia to niewiele warte będzie, praktycznie nic. Nie no, wyrzucamy to. Berylowy. Rogaty hełm w ogóle to jest. A berylowy dlatego, że pewnie ma odporność jakąś, tak, na truciznę. Pewnie od tego jest przyrostek. To znaczy przedrostek. Ta broń nam się trochę popsuła, trzeba będzie zaraz skoczyć się ją naprawić. No i tutaj jakiś bosik. Ojej. To spowolnienie tutaj to jest... No nie, no jeszcze teraz. No i najemnik, zobaczcie, jak dostaje tam. Oj, nie zdążyłem, nie zdążyłem. <laughs> Ależ go zniszczyli. W totalny sposób naszego cudownego najemnika. No ależ, ależ brutale. Została z niego tylko garstka kryształków. Wiecie co? Tak się nie robi. Tak się nie robi, no trudno. No to wszystko wina tych magów. Ale kurde, powiem wam, że zaraz... Znaczy magów, no nie tylko magów. W ogóle. Wina przede wszystkim tych rycerzy, bo oni ładnie tutaj uderzają. Hmm. A najemnik, co się z nim stało w ogóle? <laughs> Niewidzialny najemnik, zobaczcie.
<laughs> Atakować go mogą, no to... Ale niewidzialny najemnik, czegoś takiego to jeszcze nie było. O, kryształowy miecz drugi, czterosoketowy. Można było sobie zostawić. Ale nie, dobra, nie będziemy zostawiać dla przyszłości, dla innych klas tam w nosie z tym. W nosie z tym. Inną klasą, jak będziemy grali, to nam poleci przecież. Bierzemy pierwszą pieczęć. No, chodźcie, chodźcie tutaj. <clears throat> No dobra, zrywam. Uwaga, wchodzimy jak w masło tutaj naszym tornadem. Eee, do kogo, do kogo? Do barbarzyńcy potężnego. O czym tutaj jest mowa? Żeby nie macie żadnych szans, chodź. No i najemnik też tam obrywa teraz. Jaki przeklęty wentar wyklęty. Znaczy zatruwacz dusza, nie wentar wyklęty, co ja gadam. Przerabiamy. Jest lód. Jest lód, dobra, zbieramy. Bierzemy wzmocnienie, wzmocnienie, wzmocnienie sobie weźmiemy kilka. Ciężkie rękawice i bitewne rękawice. No dobra, to możecie trzymać, trzymać kciuki. O. No trochę lipa. Ale tak, tutaj weźmiemy sobie jeszcze życia troszeczkę. A tutaj chyba maksujemy tą trąbę. Maksujemy trąbę. Jak to bazowo osiemnaście? Przecież... A nie no, dobrze, jest osiemnaście bazowo. Okej. Okay. Myślałem, że... że tutaj coś było ciekawego, ale lipa chyba. Nie no, lipa. No dobra, Lord Deseis będzie za chwilę. O. Kurde no. No i ten mnie zamroził, no co za... No i to obrażenia. Skurkowańce. Patrzcie, jak oni nie mają te obrażenia. Znowu najemnik. Najemnik ładnie tankuje ich, ale nie, no nie utrzyma się. Muszę się znowu steleportować, bo ładnie grają oni. Trzeba przyznać, że mają pojęcie taktyczne te potworki. No przede wszystkim ci tutaj robią dużo. Ci magowie. A to klątwa, a to jakieś zmniejszenie odporności. Ten ma w ogóle wyjątkową siłę. Brutal. Z niedołężnieniem. No kurde.
Ci spalają manę. Podleczmy najemnika jeszcze. Pierwsze kłopoty się zaczynają tutaj, widzę. Ale spokojnie. Korpacz. Cztery sokety. Ale to mam już jeden taki. Także nie, nie. Nie bierzemy więcej niż jednego, po co? Ale zobaczcie, że lecą nam mi te ogólnie przedmioty soketowe. To jest ogólnie fajnie. A na szczęście mamy po prostu. Runka dol, okej. Mhm. Runka dol. Ewentualnie możemy zobaczyć tutaj w tym trzysoketowym hełmie. No nowe słowa runiczne jakieś były. Nie wiem, czy one, nie wiem, czy one funkcjonują na offline. Moim zdaniem powinny funkcjonować. Część na pewno funkcjonuje, na przykład wzorzec. To nowe, nowe słowo runiczne, ale nie z tego patcha, który był ostatnio, tylko z tego wcześniejszego. No to wzorzec na przykład działał w trybie offline. Mam nadzieję, że tutaj też działa. Działają te słowa runiczne nowe. No dobra. <clears throat> Teraz trzeba się skupić troszeczkę, bo tutaj jest groźny przeciwnik. I mają obrażenia. Oj, nie. Trochę się bałem podejść do nich. Stąd, stąd ten zgon najemnika, bym się nie bał podejść. No, najlepiej to jest odprowadzić od tego Lorda Deseisa, bo tak to jest masakrycznie, oni potrafią być... Ten ma jeszcze jakieś seryjne strzały w ogóle. Patrzcie, jakie oni robił rzeźnie. Hmm, wyjątkowa siła, przekleństwo. Jeszcze z niedołężnieniem. To jest taki, taki po prostu combo. Takie combo wchodzi z tego, że potrafią odesłać na tamten świat. Spalona sporóżka, okej, to weźmiemy. No dobra, to został nam jeszcze jeden bosik, Wielki Wezyr.
Zaklęte błyskawice mają taki odgłos, jakby ktoś kosiarką elektryczną kosił. Przynajmniej tak mi się zawsze kojarzyło to. No dobra. Bierzemy wielkiego wezyra, uwalniamy. Znowu ten sam układ się wylosował, co na poziomie normalnym. Dobra, wielki wezyr. Pokaż, co potrafisz. No niewiele. Przeróbmy sobie. Amulet zostawił. O, do, dobrze, dobrze. Jest szansa, że coś fajnego zostawił. Żółty amulet z wielkiego wezyra. Okej. Jeden do umiejętności paladyna. Hmm. No nie dla mnie, nie dla mnie niestety. No dobrze, słuchajcie. To tak, proponuję tutaj. Mana to chyba raczej z maną to nie będzie problemów. Życie jakieś tutaj mam. W razie czego. Możemy się naprawić.
Czego ci potrzeba?
I będziemy atakować pana Grozy. Myślę, że się w miarę szybko popsuje, no ale różnie może być z nim. Trochę życia będzie miał, ja nie mam druzgocącego uderzenia. Atakujemy. Obstawiamy, czy... Przede wszystkim obstawiamy przedmioty. Obstawiamy też, czy najemnik zginie, czy nie zginie. Mi się wydaje, że zginie, ale...
Dochodzisz tak daleko jedynie po to, by umrzeć.
Chodź, Diablo, pokaż, co potrafisz. Haha, w starej wersji. W starej wersji Diablo to taki był. O, też potężny demon. Ładnie wyrzeźbiony. No w tej nowej wersji też jest ładnie zrobiony. To akurat nie można powiedzieć. Postarali się tutaj. Mhm. Potężny demon. Jak tam z życiem jakieś problemy widzę, że są. Lekkie. Ale spokojnie, spokojnie, nie masz szans, Diablo. Nie masz żadnych szans. O i trąba powietrzna. Tak jest.
Wieczne cierpienie byłoby dla ciebie zbyt małą karą, Diablo!
Jakaś runa poleciała, nie, nie zdążyłem zobaczyć jaka, ale słyszałem też, że upadła jakaś runa. Runa Dol. Okej. Zapomniałem obstawić, co wyleci, ale wyleciał jeden unikatowy, jeden żółty. No, trochę lipa. Dobrze, że jest unikacik, ale tak naprawdę to lipa. Większe pazury. No to jest krótki oblężniczy łuk. To nie będzie taka lipa wcale. To dla naszej Amazonki może być fajny, jakbym kiedyś grał. No, zaliczone, tak, zaliczone. Tutaj bez problemu. Struna dzikusa to jest. No chyba bym sobie nie przypomniał, że to jest struna dzikusa, ale to jest fajny nawet, fajny bardzo łuk. Ma tak trzydzieści trzy siedemdziesiąt osiem, to to może jest słabe. Ale tak, mamy szansę, że rzucimy klątwę, zwiększenie obrażeń. Mamy dwa sokety. Mamy sześćdziesiąt cztery szanse na zabójcze uderzenie, w zależności od poziomu postaci. Mamy sześćdziesiąty czwarty poziom. Ma, to mamy sześćdziesiąt cztery procent, więc tak naprawdę podwójne uderzenie wchodzą. czterdzieści do wszystkich odporności, to jest też fajny bonus. Tutaj można, bo nie wiem, albo upnąć to na wyższy poziom. Jeszcze wystrzeliwuje magiczne strzały. No, fajny łuk. Większe pazury tutaj są jeszcze. Barbuta poleciała w ogóle. dwieście trzydzieści pięć obrony to ma. No, ciekawe, ciekawe. Zostawiamy sobie to. Już mamy dwa łuki. Nieskończony ból oraz struna dzikusa. Fajnie. Bo już trzy albo cztery runy dol mamy, to też będzie można je stransmutować. Co tam, Kejnie?
Wiedziałem, że drzemie w tobie. Tak.
Takie jest. Wchodzimy w portal. Klimatyczne cinematiki. No, cześć Mallach. Witam cię z powrotem. No dobra, to tutaj sobie zakończymy.
Jeśli
Larzuk coś ciekawego może tutaj zaoferować, coś tam pewnie może. <clears throat> Zdeponujmy pieniążki, mamy ponad milion golda, jest dobrze. Dobra, tutaj kończymy. Do usłyszenia.